Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dlaczego Alfons wygrał te wybory, szanowni państwo? E, dla... Są dwa powody, trzy powody, przepraszam.
Powody.
Tomasz Siemoniak, profesor Adam Bodnar, profesor Dariusz Korneluk.
Chyba nie jest profesorem pan, pan prokurator.
E, pan prokurator nie, i pan Dariusz Korneluk, profesor Adam Bodnar i Dariusz Korneluk. Przy czym profesor Adam Bodnar jest stosunkowo najmniej winny, bo po prostu on przyjął takie założenie, że nominował Korneluka i on się po prostu, i on jest tak jak Piłat, umywa rączki i że ja nie chcę, ja w ogóle chcę rozdzielić być.
Próbowanie obrońców, nie wiem, to Korneluk, to niech odpowie. On nie wie, czy to można, czy nie można. Tak.
Powiecie państwo, myśmy złożyli zapytanie do, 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 do niego, czy można być w takiej sytuacji, że prokuraturka, prokuratura e, pani Anna Siwiec z prokuratury, oj, tam to jest picie, oj, jak się Ziarkiewicz ucieszył, bo Ziarkiewicz już jest po prostu człowiekiem niewinnym.
Tak. On jest niewinny, on jest kombatant.
On już jest niewinny. On pro...
Kombatant z garażu.
Tak, on prowadził, prowadził po prostu, prowadził y, garaż, w którym y, chował sobie sprawy.
Kombatant z garażu.
Y, miał, on miał, dwa, on miał dwie, dwie kubki. Na jednej chował sprawy, których nie należało prowadzić, a na drugiej kupce brał sprawy, których nie należało prowadzić, ale prowadził. I stawiał zarzuty i wrzucał ludzi takich jak Tomek.
Tak. Dokręcał, robił, winę tworzył, tak, fałszywe dowody winy, tak.
Tak. Tak, więc on miał po prostu dwa w jednym po prostu, szanowni państwo, czyli dokręcanie, nie, ale
pięćsetkę Kaczyńskiego skręcił, a mnie wsadził do więzienia i atakował Janka i jeszcze szereg innych ludzi.
znaczy umówmy się, że mnie to nie, nie wsadzili do więzienia tylko przez przypadek i jak sami mi wpisują na internecie tymi trollami, już nie nadążam nad banowaniem tego, pod hasłem masz szansę, możesz pójść na sześćdziesiątkę, czy...
Mhm. To my też to samo <laughs> pisze.
Czyli nie, czyli dobrze mówię, że trolle, czyli wiesz, z tym samym komunikatem.
No Janku, no, no.
Chłop, chłopy, przepraszam, żadnej sześćdziesiątki nie będzie, co najwyżej,
Czy ja jestem idiota, to po co miałbym stracić zdrowie i przesiedzieć dwadzieścia dwa miesiące?
co najwyżej, szanowni,
Żeby teraz pójść na sześćdziesiątkę i się pod koniec życia skór...
czy ja wam powiem jedną rzecz.
Głupi jesteście. Ja mogę chory wyjść i się z wami lać.
Będzie dużo dziw...
Przyjdź jeden z drugi i mi to powiedz, to mu wszystkie zęby wybije, umiem to zrobić naprawdę. Tak jak obejrzyjcie sobie, obej, o, o, obejrzyjcie sobie świetny serial Kariera Nikodymatyzmy. Naprawdę, tak. I to nie będzie wołał Jana, czy tak można zrobić, tylko je, nie Janowi, tylko tobie wybije zęby.
Szanowni Państwo, więzień C B A, naprawdę warto.
E, polecamy. I teraz, szanowni państwo, koniecznie należy czytać Debila. <laughs> Dlatego, bo, szanowni państwo, Alfons już się pisze.
Debila, tak, tak, bo druga część powstaje Alfons.
Pani doktor...
Debil to był mały Miki przy Alfonsie.
Tak, de, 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 pani doktorka Aleksandra Sarna, seksuolożka, psycholożka, psychoterapeutka, już pisze Alfonsa. I będzie pakiet Alfons Debil. Potem, potem zrobimy trójpak, to znaczy wypuścimy książkę Jarosława Kaczyńskiego.
Aż strach, jaki byłby trzeci. Ja nie wiem już, kto byłby trzeci.
Ale ja nie wiem, wiesz, ja, ja to wiesz, trzeci to za pięć lat, to wiesz, no, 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 no chyba, że Alfonsa wcześniej posadzą, bo niby on ma immunitet, ale...
Janku, Francuzi potrafili zburzyć Bastylię. Czy ty sądzisz, że połowa Polaków będzie pracowała na drugą połowę, która chce ich orżnąć i nie robić?
I dymać.
Tak? No, no proszę cię, ci, ci którzy płacą, da, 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 będą płacić drugą część.
Ale, ale Szanowni Państwo, my idziemy, my, my idziemy, my pójdziemy i po prostu postaramy się być, skoro e, niestety Platforma nie była naszym głosem w tej sprawie. E, nie wybrano Radosława Sikorskiego, chociaż mówiliśmy. Rafał Trzaskowski pokazał, <clears throat> przepraszam za określenie, ale ma na, że ma nas w dupie. Mnie, Tomka, Tomka Wiejskiego, et cetera. Kiedy zwróciliśmy się do nich z prośbą, żeby wpadł do nas, zwróciłem uwagę, że ja mam dosyć ciekawy elektorat dla niego, ponieważ jestem, byłem jednym z ludzi, którzy zakładali Konfederację, a oprócz tego napisałem pięć książek z Grzegorzem Braunem i siłą rzeczy tamte środowiska wciąż mnie czytają, oglądają, nawet jak się nie zgadzają.
Znaczy Janku, Rafał Trzaskowski mówił, że walczył na barykadach z kobietami i w tym czasie olał tych, którzy rzeczywiście co każdego dziesiątego walczyli, czyli Brygadę Lotnej Opozycji, olał i powiedział, że musi zostać pomnik pisowski. <laughs> Ten, ten olał, a mówił, na barykadach biłem się, tak, i olał.
Tak, ale to jest, wiecie Państwo, to jest kolejna rzecz, którą mówiliśmy. Mówiliśmy mu, ale to jest kolejna rzecz, którą mu mówiliśmy. Żeby, że nikt z pisowców za wami nie zagłosuje. A gdybyś, gdyby pan pokazał po prostu jaja i wywalił dwie rzeczy, bo to nie chodzi tylko o, o ten gówniany pomnik, te, te schody donikąd, tylko tu chodzi również o Lecha Kaczyńskiego, tego dziadka parkingowego, którego trzeba po prostu stamtąd zabrać i na przykład wstawić Jarosławowi Kaczyńskiemu do ogródka.
No. Dokładnie.
Niech, niech ma, skoro chce.
Postawcie Witosa jeszcze jednego, naprawdę warto. Albo rzeczywiście Pileckiego postawcie.
W ogóle, ale w ogóle, ale Tomek, to nie jest, ale to nie jest miejsce, ale to nie...
Komendowali, postawcie Pileckiego.
Albo, ale jeżeli już to Pileckiego, w ogóle kogoś, kto jest, kto, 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 kto tak, ale kto, kto budzi powszechny szacunek.
To był autentycznym bohaterem. Tak.
Lech Kaczyński takiego szacunku powszechnego nie budzi. Z jednego podstawowego powodu.
Zabił, odpowiada za śmierć tych dziewięćdziesięciu pięciu ludzi, bo to on do spółki z generałem Błasikiem podjęli decyzję, że lecą, chociaż e, warunki lotu nie mogły być spełnione. To znaczy prawdziwy kapitan lotu, pan Arkadiusz Protasiuk, nie miał uprawnień do wystartowania i lądowania na lotnisku w Smoleńsku w takich warunkach. I w tym wypadku takiego uprawnień nie miał również generał Błasik, chociaż je w teorii miał. Miał w teorii, ponieważ miał uprawnienia do lądowania w takim pojeździe na innym typie samolotów. Na tu, na, na, na Tu sto pięćdziesiąt cztery nie miał w takiej pogodzie. I wiecie Państwo, skąd wiemy, że to on był tym prowadzącym? To musicie przesłuchać rozmowę moją i pana majora Arkadiusza Szczęsnego, gdzie on wprost mówi, że bez tego lotnisko w Smoleńsku nie mogłoby wyrazić zgody na podniesienie tego samolotu do lądowania. Kapitanem jako tak zwany lot instruktorski wpisał się pan e, generał Andrzej Błasik. I tym samym stał się odpowiedzialny za, e, za śmierć dziewięćdziesięciu pięciu, czterech ludzi, no bo jak być chcącemu nie dzieje się krzywda, no to jest skoro Lech chciał se polatać, to se polatał. Tylko dlaczego, kurczę, jest to tak zwane samobójstwo rozszerzone w cudzysłowie, <laughs> czyli po prostu wziął i zarąbał. Wiecie Państwo, oni w ogóle myśleli, że oni są nieśmiertelni.
Już, już wiesz, w, podczas lotu do Tbilisi już próbował to zrobić i później dręczono, dręczono y, y, kapitana pułkownika, który y,
Tak. Ale mamy, mamy dwóch ludzi, mamy dwóch ludzi, mamy dwóch ludzi, którzy nam po prostu położyli sprawę.
nie zgodził się na to.
Jest to pan Siemoniak, który...
Mhm.
Szanowni...
Bronił ludzi PiSu w służbach. Zostawił, zostawił C B A.
Tak, tak, zostawił.
Zostawił C B A powalone.
Wiecie Państwo, nasze wiewiórki twierdzą, że Siemoniak ma dostać jeszcze od Dudy złoty krzyż za...
Czyli zasługi. Duda go wymienił wśród tych, z którymi mu się najlepiej pracowało. Rozumiecie Państwo?
Więc
Rozumiem, że, w, że wymienił Kosiniaka-Kamysza, bo to jest naturalne, ale że wymienił Siemoniaka. No tak. Kierwińskiego nie wymienił, bo Kierwiński mu zawinął tych dwóch przestępców z Pałacu Prezydenckiego. Za to nie odpowiada Duda. Już chyba na razie nie odpowie. Teraz tę listę ułaskawień przejmie Nawrocki. A mogliście to mieć. Mogliście to przejrzeć, mogliście to zobaczyć. Hmm. Macie sprawy w prokuraturze, które, które można prowadzić. Wiecie co? Macie Obajtka, którego można dawno byłoby już posadzić na łowie oskarżonych. Ja nie jestem za więzieniem. Ja jestem za tym, żeby ci ludzie odpowiadali. Naprawdę, więzienie nic nie daje, czy areszty. Jestem za tym, żeby odpowiadali. Macie Obajtka, który po pierwsze chce wziąć na smycz o, panu, o, wtedy rządzącego premiera, a po drugie składa fałszywe zeznania przed sądem i usiłują wsadzić do więzienia redaktora Grzegorza Jakubowskiego nisztora.
Sprawy dotyczy tego, czy Obajtek uczestniczył w instalowaniu rodziny, rodziny Nisztora w Orlenie. Za materiały kompromitujące premiera ówczesnego, przysłowiowego.
A, a, pytany przed, a pytany przed prokuraturą się wyparł. Tomku. E, no i teraz pytanie jest takie, no wskazaliśmy winnych. E, Bodnar e, za to, że dopuścił do tego, że Korneluk zarządza prokuraturą i nie reaguje.
Chroni pisowców.
Tak, chronił, znaczy są dwie rzeczy.
Prokurator.
Po pierwsze, prokurat, ważne śledztwa prowadzą ludzie PiSu, czyli po prostu paraliżuje. Najprawdopodobniej ludzie PiSu po prostu nie...
Robią wycieki do Nisztora po to na przykład, żeby sparaliżować kandydata na, na świadka koronnego, czyli Pawła Szopę, który bezpośrednio dostarcza materiałów na Morawieckiego. Paraliżują to.
Tak, zastraszają.
Robią wycieki.
Wiecie, wiecie, jak trudno będzie teraz dostać sygnalistę? Skoro wszyscy, wszyscy potencjalni sygnaliści dostali, jest, będziemy mieli ułaskawienia.
Kto będzie chciał?
Po prostu
Zamknij mordę, teraz będzie kłopot, tak.
nie kłap. Matecki ułaskawiony, szanowni państwo, Romanowski ułaskawiony, po prostu jest po prostu...
Romanowskiego po kościołach szukał Siemoniak po to, żeby wywołać bunty społeczne i, i dać punkty pisowcom. Wiedział, kiedy uciekł, a wysyłał policję do, po kościołach, i, do kościołów do szukania i po różnych placówkach kościelnych. Po co? Dlaczego to robił? Prowokacja. Prowokacja. Dla kogo pan robi, panie Siemoniak?
Tomku, no i, no i teraz, yy, i te, teraz yy, yy, no.
Janku, trzeba, trzeba rzeczywiście bronić się, trzeba zało- założyć własną partię i trzeba y, zgromadzić ludzi, tych, którzy nie wierzą. To ciężka robota, żebyście uwierzyli. Y, musimy, musimy was przekonać i musimy mieć jakiś realny wpływ na tę politykę. Rzeczywiście mieliście rację, bo my chcieliśmy tylko przez media. Myśleliśmy, że oni będą naszymi przedstawicielami. Nie są żadnymi naszymi przedstawicielami. Sami państwo widzicie. Teraz wszyscy czekają, co zrobi Donald Tusk. Donald Tusk potrafił zareagować bardzo radykalnie w stosunku do Sławomira Nowaka, w stosunku do pana Schetyny, do innych swoich ludzi potrafił. Zobaczymy, czy będzie umiał do swojego kierowcy Siemoniaka. I dlaczego ma nie reagować? Czy do pana profesora Bodnara, czy do pana Korneluka? Bo to jest rzeczywiście ewidentne. Nie do koalicjantów. Jeszcze raz. Koalicję trzeba scalać, a nie rozwalać. Po prostu. Koalicję trzeba scalać, nie rozwalać koalicji.
Szanowni Państwo, mamy krótki materiał, kto jest winny. Jeszcze raz Bodnar, Siemoniak, Korneluk. Korneluk nie pozwolił ukarać praktycznie żadnych prokuratorów. Trzech
Nikt, nikt z PiS nie dostał zarzutu.
Kit, ki, Przede wszystkim, ale żaden z prokuratorów, szanowni Państwo, żaden, ani pan prokurator Motawski, który wstawał, stawiał fałszywe zarzuty Romanowi Giertychowi, ani pan Ziarkiewicz nie dostał zarzutów, na razie ma to tylko chyba postępowanie dyscyplinarne. Przez dziewięć miesięcy po tym, jak znaleziono u niego, szanowni Państwo, w garażu dokumenty, on normalnie przychodził do pracy i był prokuratorem. To przepraszam pa- Państwa, to jest tak jak, przepraszam, znaleźć naćpanego chirurga gdzieś tam tego i powiedzieć, no dobrze, no, no, no nie, no, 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 ale musimy, ale, ale musimy, musimy się zastanowić przez najbliższe dziewięć miesięcy.
Dobra, ale no trzeba, niech leczy. Mało ludzi jest. Chodzić nie będzie. U Ziobry znaleziono ukradzione dokumenty, ukradzioną teczkę.
Jeszcze nie ma zarzutów.
Nie ma zarzutu. Jak wy to wytłumaczycie? Co wy, co wy chcecie jeszcze sprawdzać? Czy, czy szafa se sama nie wzięła, tylko tylko Ziobro wziął? Nie możecie szafy przesłuchać? Czy nie poszła do Ministerstwa Sprawiedliwości i sobie nie zapakowała tej teczki? Czy to na pewno Ziobro zabrał? No to kpiny to są.
Szanowni Państwo, pamiętajcie o książce, oprócz naszej książki Więzień C B A na hognot kropka p l, pamiętajcie o książce Audyt. To jest super książka, szanowni Państwo, super książka, którą zrobił Grzegorz Jakubowski z Przemysławem Gadomskim. Polecam również, szanowni Państwo, książkę Debil, no to już mówiłem, razem najlepiej z rozmiarem, bo jest zestaw tych dwóch książek. Polecam również e, książkę mojego syna, Niezwykłe historie, książka dla dzieci, ilustrowana przez niego samego, naprawdę super. Jest, są podpisane pięć egzemplarzy na ulicy Puławskiej w księgarni, która z nami współpracuje. Koniecznie odezwa-, odezwijcie się do nas, jeżeli macie księgarnie, które handlują. Tomku.
Panie Jarosławie Kaczyński, teraz i tak nastąpi pana rozliczenie. Pan się chwilowo odbudował, ale jak się Alfons urządzi w pałacu i oni z Alfonsem będą dyskutowali, to zobaczy pan, że pan jest pierwszy do odstrzału. Pan pierwszy do odstrzału i pana pożegnają, bo oni mają pana dosyć. Teraz panu zrobią laudację, a później panu powiedzą do widzenia. Tak panu zrobią. Będzie pan, zobaczy pan. Nie, nie, bez, nie bez przyczyny mówił e, Nawrocki, najpierw wymienił pana profesora Andrzeja Nowaka. Pierwszego przed panem wymienił, który mówił, że Kaczyński musi odejść. Hm.
Wiecie Państwo, co mnie naprawdę zszokowało, że dwugodzinny prezydent Rafał Trzaskowski, jak e, dziękował za e, wybór, to nie podziękował dwóm ludziom. Przede wszystkim Radosławowi Sikorskiemu, wtedy kiedy myślał, że jest prezydentem.
Tak.
Radosławowi Sikorskiemu nie podziękował i nie podziękował Donaldowi Tuskowi.
Szanowni Państwo, Kaczyński do więzienia.
A teraz wyjść, może byście wyszli i może byście pokazali twarz tym milionom.
Kaczyński do więzienia, szanowni Państwo. Co się odwlecze, to się nie uciecze. Będzie, będę się śmiał, jak Kaczyńskiego ja Nawrocki nie ułaskawi. Szanowni Państwo, do, do zobaczenia. To jest strasznie pamiętliwy koleś.